Siema onanki. Wiecie, jak to jest być kimś? Bo ja wiem, jestem kimś, kurwa, jestem kimś! Z samego dna spierdolenia wyszedłem na ośmiotysięczny szczyt wygrywu i zostałem wielkim wojownikiem. Wszystko dzięki odrobinie szczęścia i walenia konia. Oto i moja opowieść. Student stosunków międzynarodowych. Drugi rok. Wracam z jakiegoś wykładu do domu. Dzwoni telefon. Jako dzwonek leci Nirvana, prawiczko metal tutaj. O, dzwoni Barbara, moja nieruchana lożka osiem na dziesięć, prymuska. Halo Anon, wykurwiaj zjebie, nie będę się spotykać z kimś, kto ma smells like teen spirit na dzwonek. Ej, Basia, weź, zmienię ten dzwonek. Jebać cię Anon, wolę Mirka z tulejarzu. Dobra, Baśka, wykurwiaj szmato i jebać Mirka z Wydziału Prawa. Ale jednak sad face trochę. Chyba skoczę po piwko do osiedlowej Biedronki. Przed sklepem siedzi jak zwykle żul Anastazy, popijając czarnego wipa. Dla żula to coś jak magiczny napój dla gala. Widząc mnie wstaje i zaczyna żebrać o piątala na piwko. Panie kierowniku! Anastazy, wypierdalaj, student here. Żul się wkurwił, harknął coś, splunął mi na ryj. Wypierdalaj stąd, młody bananiarzu! That feel when żul macie za podczłowieka. Wycieram ryj rękawem i upokorzony spierdalam po browarka, dział alkoholowy. Biorę tyle vipów, na ile tylko mnie stać, czyli trzy. Wkładam je do koszyka i nagle słyszę głos. Wytrzyj pan mordę dokładnie, kurwa. Co pan, szacunku nie masz do siebie? Podnoszę głowę i kogo widzę? Kurwa, wróżbita Maciej kupujący browary w mojej Biedrze. Panie wróżbito, co pan tu robi? Maciej wskazuje na koszyk pełen harnasi i mówi, że to dla regeneracji jego aury astralnej. Patrzę na niego. Czyli pan te przepowiednie robi jak się najebie? Wróżbita zmarszczył czoło. Proszę nie kpić z mojej pracy. I zaczyna tłumaczyć, jak to dobry Harnold pomaga na ezoteryczne czy jakieś kontakty z metafizyką. Ja nie wytrzymuję, jako twardo stąpający po ziemi kut student stulej, zaczynam kręcić z niego śmieszka. Maciej trochę się wkurwił i mówi mi, że to jest bardzo poważna sprawa. Mówię typowi, że jak z niego taki cwaniak, to niech wypije browarka i pokaże mi swoje umiejętności. Dobra, studenciaku, jak sobie życzysz. Otworzył i wyzerował Harnolda w pięć sekund. Dzisiaj wieczorkiem będziesz miał przyjemną niespodziankę. Patrzę na niego z korwinowskim dystansem. Kurwa typie, wyzerowałeś Harnolda w sklepie nawet nie płacąc za niego i to ja mam mieć niespodziankę? Śmiejąc się wypierdalam do kasy. Ja pierdolę, jak można być takim frajerem i słuchać przepowiedni najebanego grubasa w T V. Kasuję moje trzy browarki, kasjerka się nachyla i coś szepta. Przepraszam, co? Panie, pan lepiej nie prowokuj Macieja, bo źle pan skończysz.
Raz źle panu Maciejowi skasowałem harnasie. Następnego dnia kot mi wyskoczył z balkonu z ósmego piętra i zdechł. Kurwa, ty piaro, o czym ty gadasz? Płacę kisnąc z głupoty ciemnego ludu. Wracam do domu. Na szczęście w domu jest tylko matka. Ojciec jest mega radykałem i nienawidzi Korwina. Ja szanuję wąsacza, więc mamy spiny czasem. Do tego jest rekonstruktorem średniowiecznych bitew. Jeździ po Europie i napierdala się kijami z innymi Januszami po czterdziestym levelu. Jego ulubieńcem jest Conan Barbarzyńca i całe życie mi wpajał, jaki on to nie jest zajebisty. Całe mieszkanie w komiksach, filmach i tak dalej. Nigdy go nie ma w domu, więc mieszkam z nadopiekuńczą rodzicielką. Mamuszka robi na obiadek dobrego schaba. I co, synusiu, znalazłeś już sobie dziewczynę? Ech, kurwa, matka, daj spokój. Czwartek wieczór i humor popsuty. Smutny włączam jakiegoś pornosa na pocieszenie. Ech, a Basia była tak podobna do Lizy Ann. Zaczynam robotę, prawa ręka w ruch, kończę czując się jak Bóg, chcę wytrzeć pozostałości, ale kurwa, nie mogę. Moja ręka mimowolnie dalej tresuje Predatora. Co jest kurwa, nie mogę przestać. Moja ręka wyszła spod kontroli, dalej nakurwia jak do Lizy Ann. Do głowy napływa mi tysiąc myśli naraz. Co jak matka przyjdzie i mnie nakryje? Cały czas masuje prącie. Can't stop, can't stop. Próbuję się uspokoić i zastanowić, co zrobić. Dzwonić do pogotowie? Iść do starej? Dzwonić do policaj? Moje przemyślenia zakłóciła matka, która zza drzwi krzyczy: Anon, wychodzę na chwilę do sklepu. Trzask drzwi. Nareszcie sam. Ciągle waląc konia biegnę do T V. Próbuję znaleźć kanał wróżbity. O, jest. Oglądam. Układa jakieś taroty, skurwiel. Próbuję się dodzwonić, ale no signal. Pierdoli o jakichś karynach. Fakt, że wali do wróżbity Macieja jest odrobinę dziwny, no ale co zrobić? Musi coś o mnie powiedzieć, no. Niestety dzisiejszy program dobiega do końca. Maciej, ty skurwysynu! Ale mam jedną wiadomość do osób, które mają jakiś problem i próbowały się do nas dodzwonić. Bardzo ciężko jest znaleźć miłość, ale gdy to zrobisz, to wszystkie inne problemy znikną. Kurwa mać, co ten ziomek pierdoli, chyba te wszystkie Harnoldy siadły mu na mózg. Kminie, o co mu chodzi i chyba rozumiem. Muszę umówić się z Barbarą. Ale jak to zrobię, mając wali rękę poza kontrolą? Poza tym jak to zrobić, żeby przestała ciągnąć Mirkowi? Pierwsza myśl, zamaskować jakoś krocze, może założę jakiś sweter na chuja. Eee, kurwa, bez sensu. Kurwa, kutas już trochę boli od tego walenia, tak by the way. Jakoś dziwnie dobrze mi się robi, to znaczy dochodzę. Ja pierdolę, nie mogę wystrzelić mojego ładunku rakietowego w salonie. Coraz szybciej czując nadchodzące podniecenie wstaję i rzucam się do kibla. Niestety nie przewidziałem tego, że po drodze wpierdolę się w zbroję z jakiejś rekonstrukcji stojącą przy drzwiach. Kurwa, lecę na mordę niczym Morgenstern w Kulm trzy lata temu. Dochodzę w powietrzu, cały mój ładunek poszedł na zbroję, a zbroja na mnie. Ciągle waląc konia i próbując wstać, wpadam na genialny pomysł. Przecież zbroja jest stalowa, więc spod niej nie będzie widać, że walę konia i się nie wygnie.
Tylko trzeba wyklepać przy kroczu, żeby było miejsce. Na szczęście dużo go nie potrzeba. Lecę do piwnicy warsztatu ojca, biorę młotek w lewą rękę, próbuję to wyklepać, ale lewą słabo idzie. Kolejna żaróweczka nad głową, przecież mogę użyć swojej prawej ręki. Przylepiam do niej młotek. Wyklepane maszynowo, raz, dwa. Dobra, teraz tylko muszę jakoś się dogadać z Barbarą, ale ona ciągnie Mirkowi. Do głowy przychodzi mi misterny plan. Nazajutrz szybko wbijam na kompa. Mój ojciec prowadzi fanpage rekonstrukcji historycznych. Szukam jakiegoś przystojnego młodzieńca na zdjęcie. Znalazłem jakiegoś młodego typa z brodą i mięśniami. Szybko zakładam konto na Facebooku. Oczywiście w międzyczasie unikam matki jak ognia, żeby nie przyłapała mnie na waleniu. W Photoshopie wycinam prawą rękę chłopakowi. Rekonstrukcja poszła za daleko i poświęciłem rękę dla mojej pasji. Jest. Moja była lożka ma konto na dziwkerze. W zainteresowanych ma wpisania historia. Kurwa jak dobrze. I ciągle waląc lewą, zakładam konto. Wrzucam zdjęcia tego przystojnego chłopaka. Plus jakieś w zbrojach. Okej, znalazłem ją. Swipe right. dziesięć minut. Jest match. Piszę do niej. Hej, widzę, że interesujesz się historią. Pogadamy? Lożka zaczyna ze mną gadać. Szpanuje moją wiedzą z Google'a i zdjęciami zbroi ojca. Wrzuca coraz więcej emotek. Kurwa, to działa! Codziennie gadamy o historii, przynajmniej mogę walić do jej zdjęć. Nagle ona pisze, że chciałaby mnie zobaczyć w akcji. W końcu czuję, że to czas uderzyć. Chciałabyś się spotkać na mieście? Pokażę ci moją nową zbroję. Basia długo się nie waha. Umawiamy się na następny dzień, a ja tymczasem wysyłam screenshoty mojemu ziomkowi Pawłowi. Następnego dnia, godzinę przed spotkaniem, Paweł wysyła je Mirkowi. Mirek wkurwia się jak nigdy. Zaczyna wypisywać groźby na moje fake konto. Ty szmato, zrobię ci z dupy jesień średniowiecza wara od mojej księżniczki. Twojej. Już niedługo. Zakładam nową zbroję. Przypominam, że wciąż walę gruchę i średnio co kilka godzin dochodzę. Zrobiłem sobie w pancerzu pieluszkę na spermę z moich skarpetek. Założyłem hełm i opuściłem przyłbicę. Nawet wygodnie jest w tej zbroi z poszerzonym kroczem. Tylko nie mam jednej ręki, bo prawa jest schowana pod pancerzem. Jak stoję, to słychać takie... Jadę na miejsce spotkania. Ludzie się na mnie dziwnie patrzą, ale chuj z tym. Przybywam. Jest i ona. Barbara odjebana tak dobrze, że poduszka mi się przydała. Witam się z nią i przytulam. Od razu chwali moje przebranie. Na szczęście spod przyłbicy mój głos jest kompletnie inny, więc mnie nie poznała. Gadamy i śmieszkujemy sobie. Nagle słyszę głos studenta prawa chodzącego na crossfit i będącego aroganckim wegano-hipsterem. Mirek. Ty kurwo, czemu podrywasz moją laskę?
Barbara tak się trochę przestraszyła, ale w sumie awkward, bo są ze sobą odkąd mnie rzuciła kilka dni temu. Mirek rzuca się na mnie, próbuje uniknąć, ale zbroja zbyt ciężka, zbija mnie do parteru, trochę się siłujemy. Mirek zajebał mi w mordę, ale nie zwrócił uwagi na to, że hełm jest stalowy. Rozjebał sobie rękę, wstał i płacze. Patrzę na niego. O co ci chodzi, typie? Basia też za bardzo nie ogarnia. Mirek krzyczy, że ała, a mnie kurwa wszystko boli, ała kurwa rzeczywiście. Grozi mi, że jego tata mnie jeszcze pozwie. Basia smutnym wzrokiem patrzy na mnie i przeprasza za całe zajście. Ja mówię spoko. Randka w zbroi leci dalej. Czuję, że jest blisko do zdjęcia klątwy. Wieczór. Lożka zaprasza mnie do siebie. Kurwa, dobrze idzie. Przychodzimy na jej chatę. Włączamy film Lassie wróć. Lożka się popłakała i wtuliła się w mój pancerz. Chuj mnie już boli jak cholera, ale serduszko wyleczone. Pocieszam ją. Koniec filmu. Słychać tylko takie z mojego krocza. Anon, wiesz, bo ja nigdy tego nie robiłam. Bądź moim błędnym rycerzem, a ja będę twoją dziewicą. W końcu! Idziemy do jej sypialni. I tu pojawia się problem. Jak to zrobimy, kiedy bez przerwy walę konia i jak ona zareaguje, kiedy zobaczy mój prawdziwy ryj? Dobra. Zaryzykuję, mówię do Lożki. Zamknij oczy i całuj mnie jak nigdy. Zamyka oczy i robi dziubek. Zdejmuje przyłbicę, całujemy się i przestaje walić. W końcu, kurwa, tak! Ona otwiera oczy. What the fuck? To ty, Anon, ty chuju, oszukałeś mnie! Ja wyjebany, zdjąłem klątwę. Wypierdalaj z powrotem do Mirka, jebana szmato. I nagle zza pleców rozlega się głos. Co ty powiedziałeś do mojej córki? Odwracam się. Stoi przede mną on we własnej osobie. Wróżbita Maciej. W ręce trzyma Arnolda. O kurwa! Przepraszam pana, ja tak naprawdę ją kocham. Nie miałem tego na myśli. Wróżbita Maciej podnosi Arnolda do ust. Czas zwalnia. Krzyczę nie! Rzucam się na niego w spowolnionym tempie jak w filmie Michała Zatoki. Maciej zeruje harnasia w mgnieniu oka. Ciemność. A nie. Jednak widzę światło. W tunelu. Biegnę do niego. W uszach mi szumi. Powoli zbliżam się do światła. Szum jest coraz głośniejszy. Już prawie jestem. Szum mnie oszałamia. Światło oślepia. Nagle budzę się. Środek polany. Obok nie ma ani wróżbity, ani Karyny. Jest za to w chuj wojowników, a ja dalej mam na sobie zbroję. Jest środek walki. Zdezorientowany zaczynam atakować ludzi dookoła moją potężną prawą ręką. Powalam każdego przeciwnika, zbroja chroni mnie przed obrażeniami. W ferworze walki znajduję topór. Siekam wszystkich przeciwników. Bitwa szybko się kończy. Przeciwnicy uciekają. Przychodzą do mnie ludzie w skórzanych pancerzach i wiwatując wyciągają mnie na swoje ramiona. Niosą mnie do jakiegoś namiotu, rzucają przed jakimś ziomkiem siedzącym na tronie.
Witaj, dzielny wojowniku. Pomogłeś nam w walce z nieprzyjacielem. Jakie jest twoje imię? Zastanawiam się chwilę. Na myśl przychodzą tylko dwie rzeczy. Zdejmuję hełm. Klękam przed wodzem. Jestem Anon. Anon Barbarzyńca.